Jak wiemy, składamy się z trzech głównych części: ducha, duszy i ciała. Tak naprawdę nie postrzegamy świata wokół nas naszymi oczami. One są jedynie jak kamera, która zbiera informacje i wysyła je do naszego mózgu. Mózg jest filtrem, który zaczyna przetwarzać informacje na podstawie pięciu zmysłów ciała, czyli czucia, smaku, węchu, wzroku i słuchu. A jest to obszar duszy, w której te informacje się łączą z twoimi emocjami i przekonaniami i poglądem, a następnie twój umysł tworzy własną prawdę, czyli interpretację o świeżo nabytej informacji. Dlatego tak ważnym jest zwracanie uwagi na to, co otrzymujemy i jak się do tego ustosunkowujemy. Biblia w Jana 2,16 mówi, że ten świat jest rządzony, prowadzony pożądliwością ciała, oczu i pychą życia. Ale ci, którzy są prowadzeni Duchem Świętym, otrzymują informacje, które pochodzą z Ducha Bożego, a nie z ich cielesnych zmysłów. Miej to na uwadze.